Warzymy. Pszczyna i okolice od kuchni.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa w naszym kolejnym odcinku Warzymy, który przygotowujemy wspólnie z telewizją Pszczyna T V. Dziś jesteśmy gośćmi w naszej rybaczówce, miejscu mało znanym. Jest to gospodarstwo rolne położone w Łące przy ulicy Łukasiewicza. Zapraszam serdecznie, poszukamy gospodarza tego miejsca. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Łukasz Kozioł, bardzo mi miło.
Witam, Łukasz Pszczeliński.
O, Łukasz, dwóch Łukaszów.
Tak.
Jak rozumiem i mniemam, jesteś gospodarzem tego miejsca.
Tak, jestem kierownikiem tego gospodarstwa rybackiego.
Co możemy powiedzieć o tym gospodarstwu? W jakim miejscu się w chwili obecnej znajdujemy?
Znajdujemy się na gospodarstwie rybackim na Jeziorze Goczałkowickim w, w Górnośląskim Przedsiębiorstwie Wodociągów. My jako gospodarstwo rybackie powstaliśmy w pięćdziesiątym szóstym roku, czyli byliśmy już planowani przy budowie tego zbiornika wody pitnej.
No to całkiem niedawno.
My jako gospodarstwo prowadzimy racjonalną gospodarkę rybacką, czyli odławiamy ryby, a także sprzedajemy je w naszym sklepie firmowym. Gospodarstwo jako gospodarstwo rybackie jest dostępne dla, dla wszystkich. My jako jednostka prowadzimy sprzedaż ryb, ale także ludzie mogą przyjść, zapytać i odwiedzić to miejsce. A też zapraszam, oglądnijmy nasze gospodarstwo, jak to wszystko działa, więc może chodźmy.
Prowadź. Jesteście już po pierwszym porannym połowie. Chciałem się dowiedzieć, jak często łowicie, od kiedy łowicie i co możemy tu u Was tak naprawdę znaleźć.
My jako gospodarstwo rybackie obowiązują nas wszystkie przepisy prawa, czyli okresy ochronne, prawo wodne i my się musimy do tego stosować, więc my połowę zaczynamy dopiero od pierwszego czerwca, czyli po wszystkich tarłach.
O, czyli świeżo.
Tak, świeżo po pierwszych tarłach ryb, po wszystkich tarłach ryb i wtedy my wiemy, że tą rybę, która jest, jest dobrej jakości i dobrej świeżości.
Czy my możemy dostać jakąś rybę do dzisiejszego naszego dania?
Jak najbardziej możemy zobaczyć, jaki dzisiejszy był połów i możemy coś z tego przyrządzić.
Dobrze, a czy ty możesz mi powiedzieć jeszcze, bo dosłownie wiem doskonale, że wy nie tylko świeże ryby, ale też przygotowujecie ryby wędzone.
Tak, ale zacznijmy od tego, że głównie sprzedajemy świeżą, przetworzoną rybę z jeziora, bo my, trzeba powiedzieć, sprzedajemy rybę z jeziora, czyli to, co odłowimy, sprzedajemy w naszym sklepie. Czyli sprzedajemy leszcze, sandacze, szczupaki, sumy, węgorze, okonie, karpie, amury, czyli wszystki sortyment, który znajduje się w jeziorze, ale także sprzedajemy te ryby w postaci wędzonej.
Pełne, pełne jezioro.
Z takich ryb wędzonych, których się tu szczycimy, to jest polędwica z suma. Czyli z naszego suma jeziorowego przetwarzamy go i wędzimy go w postaci takiej szynki z ryby.
Czy ty możesz nam pokazać to? Bo ja bym chciał niezwykle zobaczyć to miejsce, bo no, ciekawi mnie to po prostu. A przypuszczam, że naszych, naszych widzów też.
Więc y, pierwsze zobaczmy, jak tworzymy polędwicę z suma, którą wędzimy właśnie teraz na bieżąco, a później zobaczymy świeże ryby.
Okej.
I jesteśmy, szanowni Państwo, w wędzoku, można powiedzieć. I tutaj mało co widać.
Mało co widać, ale z tyłu, z tyłu widać polędwicę, którą wiszą.
I widzę, że tutaj też...
Tak, będziemy też sandacza w dzwonku i, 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 i sandacza w całości. No to teraz zobaczymy dzisiejszy nasz połów.
Proszę bardzo, bo... Oj, przy...
Wyjmiemy sobie na stół, żeby pooglądać.
Może pomogę?
Tak, rzucimy sobie tu na stół.
No, sandacz jest przecudny.
Tak, sandacze. Bardzo rzadko się takie egzemplarze zdarzają, ale jest, można się czymś pochwalić. A smakowo, czy mały, czy duży, nie ma znaczenia.
A powiedz mi, Łukaszu, jak dużo łowicie? Jakie to są ilości względem dziennego połowu, czy limity jakieś was obowiązują?
Tak, tak. Obowiązują nas y, limity, które mamy zawarte w operacie rybackim i których limitów nie możemy przekroczyć. Więc my się trzymamy odpowiednich gatunków i odpowiednich ilości gatunków. Obowiązuje to też wędkarzy, którzy wędkują na tym zbiorniku. I łączna ilość ryb nie może przekroczyć pewnej wagi.
Dobrze, to czy my możemy teraz już zabrać sobie naszego sandacza, dzisiejszego bohatera odcinku?
Tak, może, może nie będziemy brać tak dużego.
Tego może nie rozbierzemy, ale tutaj mamy, już panowie nam przygotowali fileta, także będzie idealnym daniem.
Weźmiemy sobie już zrobionego. Tak. Mamy fileta sandacza
Dobrze, to zabieramy i idziemy.
i idziemy gotować.
Przygotowujemy coś do gotowania. Chodź. Dobrze, mamy rybę. Dzisiaj, Łukaszu, przygotujemy danie takie troszkę tradycyjne, można powiedzieć, jak u nas w naszym regionie, dym w kartofle, czyli tak zwane prażonki. Jedni dym w kartofle, jedni prażonki, jedni prażuny, jedne pieczonki.
Pieczonki, kociołki.
Różnie to się nazywa.
Jaki region, taki, taka nazewnictwo.
Ile, ile, ile regionów, tyle nazw, ile domów, tyle nazw.
Tak jest.
My zrobimy jedno i tyle smaku.
I tyle smaków.
My je zrobimy nieco inaczej, bo wykorzystamy dużą ilość warzyw. Wykorzystamy e, oberibę, czy też kalarepę, wykorzystamy botwinkę, a naszego sandacza sprawimy i e, przygotujemy go w liściach e, kalarepy.
Mhm.
Troszkę inaczej. Może na początek e, ja sobie przesmaruję troszkę kociołek, odrobina oleju na dół i pokroimy ziemniaki. Jesteśmy w miejscu, można powiedzieć, przy chacie rybaka. Czy z tą chatą rybaka, Łukaszu, wiąże się jakaś historia dosyć ciekawa tego miejsca?
<laughs> Chata rybaka, jak samo wskazuje, jest to miejsce dla rybaków, którzy przypływają z połowu i mogą odpocząć, zjeść śniadanie. Czy kiedyś jakby prowadzone połowy na trzy zmiany, czyli w nocy też się kiedyś łowiło, więc odpoczywali po połowach nocnych lub byli przy, przygotowywali się do połowów nocnych. Więc temu chata rybaka.
A ja chciałem jeszcze wrócić może do tego tematu, jak gdyby odławiania tutaj tej, tej ilości tych ryb, e, no bo Wiem, że tego jak gdyby też nie odławiacie jakiegoś tam e, ilości wielkich. E, czy ty możesz nam podać, nie wiem, w kilogramach, w tonach, ile w skali e, tygodnia, ile w skali miesiąca odławiacie?
W, jezioro jest jeziorem, ryby są rybami, więc my nie jesteśmy w stanie przewidzieć, ile w danym miesiącu złowimy ryby, tylko już w skali roku.
Mhm.
I też trzeba powiedzieć, że my nie prowadzimy sprzedaży hurtowej czy na jakąś dużą skalę, tylko na nasz lokalny rynek tutaj. Więc ta ryba wystarcza po prostu tutaj dla okolicznych restauracji i dla, yy, dla ludzi. Bo mamy w sumie, patrząc, krótki okres połowowy, bo łowimy od czerwca do, do lodów, tak? No bo lód może przyjść w grudniu, może przyjść w październiku, bo takie zimy już bywały. Więc jest ten okres, ale średnio wszystkich gatunków, które odławiamy z jeziora, będzie koło dziewięciu ton.
O, to i nie dużo, i nie mało.
Czyli patrz... Tak, nie dużo, nie mało, bo patrząc na okoliczne stawy karpiowe, to potrafią taką ilość złowić z jednego stawu, tak? Co my złowimy przez taki okres.
Dobrze.
Tylko że nie mają takiej jakościowo ryby i takich gatunków jak my.
No to, to, to na pewno. Szanowni Państwo, wracając do naszej potrawy, kociołek wykładamy liśćmi młodej kapusty, na dół odrobina ziemniaków.
Młody?
Jakbym Cię mógł prosić, żebyś przesolił i pieprzem.
Już.
Ja już się zajmę odrobiną pokroić troszkę marchewkę.
Jak przesole będzie na mnie, tak?
Ja. No to będzie, że danie było zasłone. Różne są wersje tego. Jedni kroją w paseczki, jedni kroją w kostkę, jedni, jedni w plastry.
Ale chyba plasterki najefektowniej wyglądają.
Ja, ja osobiście lubię, jeżeli to jest w plasterkach. Damy sobie marchewki.
Która doda nam słodyczy oczywiście.
Tak, jak najbardziej. Łukaszu, prosiłbym Cię ewentualnie o obranie. E, dostaliśmy tutaj naszego karpia. Mamy suma, ale też mamy karpia, który zastąpi nam boczek. Jeżeli mógłbym Cię prosić, ja może tu taką małą deseczkę Ci przygotuję i nam obierzesz. Ja w międzyczasie skroję cebulkę. Cebula w piórka, bądź też w księżyce, jak kto woli. Nasze danie przygotowujemy dzisiaj w kociołku. Jest to troszkę inny produkt. Rybę można przygotowywać na wiele sposobów. Można przygotowywać rybę na sposoby smażone, panierowane, tradycyjne, które robią nasze babcie, mamy w domu. Jedni przygotowują rybę sauté, jedni gotowaną. Każda ryba ma, jest dobra, tak? Nie ma, nie ma opcji, żeby nie była dobra. Pod każdą postacią pozawiera dużo kwasów omega trzy, witaminy, selen, bardzo przydatne. My dzisiaj przygotowujemy ją w sposób duszony, troszkę inaczej, żeby też pokazać Państwu, że możemy te danie też zrobić, żeby było ciekawsze, tak? Niekoniecznie prażonki muszą być tylko i wyłącznie z boczkiem, cebulą i, i kiełbasą, tak jak tradycyjnie się robi, ale może też być z rybą. Ja też osobiście kiedyś od mojej babci dostałem przepis na rybę Na takiego kociołek, który przywiózł dziadek od niej też, czy, czy ojciec, już teraz dokładnie nie pamiętam, z Norwegii, z śledziem, tak? Oni też to, to pro, robią. My dzisiaj przygotowujemy jeszcze to inaczej, bo przygotowujemy to danie z młodymi warzywami. Wszystkie nowaliki, które w chwili obecnej są dostępne, e, możemy tutaj sobie wkroić i nikt nie będzie nam e, tutaj, tutaj w żaden sposób tego nie może zabronić. A to jest też taki ukłon w stronę warzyw, które są coraz bardziej popularne, coraz zresztą też, jakby nie patrzeć, musimy je coraz bardziej pro, promować z uwagi na też ilość ryb, którą mamy ograniczoną w naszych jeziorach i morzach, i oceanach, ilości mięsa, żeby też te wykorzystywać te warzywa i używać ich coraz więcej. Z uwagi też przede wszystkim na otyłość naszych dzieci, które jest coraz bardziej, coraz większym problemem, tak? Warzywa, warzywa, jeszcze raz warzywa. My dzisiaj poużywamy sobie troszkę tych warzyw i wykorzystamy je w naszej kuchni.
Ryba obrana.
Soli i ten pieprzu. Jeszcze odrobinę chili. Nam zaostrzyło smaku. Teraz zrobimy sobie wędzonego
Karpia ala boczek.
karpia a la boczek. Damy znowu ziemniaki. Prosiłbym ponownie o przesolenie, ale też nie za dużo, bo ta ryba wędzona nam trochę tego smaku puści. Wykorzystamy sobie jeszcze troszkę botwinki. Troszkę nam elegancko przybarwi tego ziemniaka. I teraz, o, ok. Przygotujemy sobie naszego sandacza w liściach kalarepy. Łukaszu, ty jako znawca ryby, e, lepszy na pewno ode mnie, czy możesz nam powiedzieć, jak najlepiej przyrządzić rybę? Bo często jest tak, że wszyscy używają mnóstwa ilości ziół, przypraw, a no, ja osobiście uważam, że to może niekoniecznie jest dobre.
Ja jako osobiście preferuję jak najprostsze sposoby ryby i jak najmniej jakby zabijania jej smaku, bo, bo ryba w swoim, jeszcze z tego jeziora naprawdę ma wyborny smak, a zabicie ją różnymi przyprawami, gotowymi przyprawami do ryb to nie potrzeba. Wystarczy zwykła sól i pieprz, yy, masło klarowane, tak jak do sandacza czy suma okonia, czy zwykłe opruszenie tylko w mące i upieczenie na Na oleju. I to jest chyba najprostszy sposób i najbardziej pokazujący walory smakowe ryby.
Czyli nie jesteś zwolennikiem, jednym słowem, mnóstwo ilości przypraw i ziół, czyli tak jak ja, jeżeli dobra ryba, nie możemy zabijać jej smaku, tak?
Nie, ja... Tak. Można tak, zaostrzyć smak papryką ostrą czy, czy świeżym chili i, i, i to wtedy ta ryba naprawdę smakuje jak ryba, a nie jak coś z hipermarketu.
My dajemy pieprz świeżo mielony, odrobina soli.
Tak, a, a ja mówię, ja jeszcze preferuję sandacza w postaci surowej, jako tatar. Można wykorzystać i, i bardzo dobry, smakowo, delikatny bardzo i lekkostrawny.
No tylko trzeba uważać na ości, trzeba pamiętać o tym, żeby sobie te ości powybierać dokładnie.
Tak, ale jak zmielimy przez maszynkę na grubym oczku dwukrotnie, to ta ryba będzie bez ości.
Czy preferujesz skropienie cytryną?
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Po...
Moment, poszukamy.
Polepszy to też smak mięsa.
Czy dajemy troszkę koperku?
Koperek pasuje do ryby. I jeszcze do białej ryby.
Jak najbardziej. Odrobinę koperku. E, cytrynką lekko skropimy sobie rybę. A co możesz mi powiedzieć, ty jako znawca tej ryby, no, zajmujesz się tym na co dzień, e, ja trochę mniej. E, Na co zwrócić uwagę? Gdzie kupować rybę? Czy, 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 czy wybierać, nie wiem, odpowiedniki ryb zagranicznych, jakieś tam łososie, czy, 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 czy też inne miętusy i tak dalej, czy wybierać nasze jednak polskie produkty z rodzimych naszych hodowli, które, które gdzieś tam tu, tu u nas wpływają. No, jak gdyby mnie też uczono, że e, powinniśmy jeść nasze regionalne rzeczy, przede wszystkim polskie rzeczy. No gdzieś to, bo mieścimy się w tej, y, takim też y, miejscu, tak? I nie możemy za dużo tej kuchni śródziemnomorskiej, tylko też powinniśmy jeść po prostu i nie z oliwę z oliwek, a olej spożywać, tak?
Tak, olej rzepakowy nasz rodzimy.
Więc co możesz mi powiedzieć o tych rybach, bo to też jest dosyć dla mnie ważne, no i też taka dla mnie wskazówka bardzo ważna na, na przyszłość też.
Ja, ja zawsze będę promował nasze lokalne rynki i nasze polskie ryby, tak? Ja, ja jestem, mówię, zakochany w naszych rybach i, i ta naszej tradycji rybackiej i w ogóle hodowli ryb, bo jednak my hodujemy i sprzedajemy rybę bardzo świeżą w Polsce. Bardzo i fajnie kupować jest, jak są przetwórnie na, na gospodarstwach, bo to mamy gwarancję tej świeżości, że ta ryba na przykład była rano wyjęta ze stawu, yy, prze, przetworzona i jest do sprzedaży do klienta. Ryby w naszych hipermarketach, tak, bo też musimy powiedzieć, że ryba jest dostępna w hipermarketach i też jest dostępna od naszych lokalnych hodowców lub w ogóle hodowców krajowych, yy, więc śmiało można patrzeć na yy, i kupować ryby z znakiem produkt polski, bo jednak jakość naszych produktów i hodowli ryb jest jedna z lepszych w Europie.
No.
Czyli my jednak jeszcze tą tradycyjną metodą nie, nie używamy dużych ilości paszy, hodujemy te ryby spokojnego żeru czy karpie na pszenicy, na zbożach, a nie jak i w dostępnych czy też za granicą granulatach. Ryby morskie z Bałtyku jak najbardziej, nasz łosoś bałtycki, bardzo dobra ryba. Nie, nie kolorowany, tylko ze zwykłym y, białym mięsem, takim jak występuje naturalnie. Nasze pstrągi i wszystka ryba, która jest przetworzona, bo wiadomo, już w postaci mamy przetworzonej w tych rybach w sklepach, czyli jest wygodnie dla nas. Mamy filety, mamy tuszki, mamy dzwonka, więc jest to też wygodniejsze dla nas. Nie musimy tego przetwarzać od początku.
A powiedz mi, a powiedz mi, na co jako klient, konsument powinien zwrócić uwagę, e, kupując czy wybierając tą rybę w markecie? E, nie wiem, czy to są oczy, czy to jest skóra, czy to jest mięso, dotyk tego, tej ryby. No wiadomo, dotykać nie możemy, ale co wizualnie, jak wizualnie możemy ocenić, czy ta ryba jest należytej świeżości, czy też nie?
Ale są miejsca, gdzie możemy dotknąć, tak? Na ladach lodowych. Wiadomo, jak ryba jest w całości w łusce, czyli ryba świeżo yy, złowiona, to jest wiadomo gwarancją, tak? Bo jest w całości niewypatroszona, nie, nie, nie odłuszczona, czyli wiemy, że ryba była złowiona rano. Ale jak już mamy rybę przetworzoną, to najważniejsze jest oko, bystrość oka. Czyli oko musi się tak.
Czy ja tak jak mogę jeszcze Ci przerwać, najczęstszym yy, klientem, który kupuje tą rybę, jest jednak wybór tego marketu. No z uwagi na to, że jedziemy do tego sklepu, wiadomo, mamy też tutaj w Pszczynie lokalny sklep, bardzo dobrze też wyposażony, wszystko w nim możemy znaleźć, ale jak gdyby najczęstszym tym jak gdyby miejscem do zakupu ryby jest market.
Tak. Tak, mamy.
Na co tam zwrócić uwagę?
Jak możliwość jest dotknięcia ryby, to sprężystość mięsa. To świadczy o tym, że jak dotkniemy rybę palcem i po wciśnięciu tego dołka jakby w mięśniu, on wróci do postaci, to jest ryba świeża. Jak ryby dołek zostaje, to już ryba ma trzy cztery dni, więc już przeleżała troszeczkę w tym sklepie.
Czyli trochę przeleżała. Dobrze, my wracamy do naszego dania.
Tak.
Mamy w kociołku już przygotowane botwinkę, buraczek, mamy ziemniaka, mamy wędzonego karpia, mamy kalarepę, e, mamy cebulkę, marchewkę, pietruszkę. Teraz wkładamy w liściach kalarepy naszego sandacza i będziemy go po prostu sobie dusić. O co chodzi w tym zawijaniu liści? Już powiem Państwu, w tym momencie te danie będzie w całości, tak? Będziemy mogli sobie je wyjąć swobodnie. W krajach różnych innych ciepłych stosują liście bananowca, liście figowca. My możemy zastosować liście kalarepy, jeżeli jest dostępna porzeczka, liście porzeczki. To są wszystko elementy jadalne, które też powodują, że smak i aromat w nich zawarty przenika do dania. I zamykamy kociołek.
Trzeba pamiętać, żeby sobie go dobrze dokręcić. Dobra, i dajemy na łódź ciężki i dajemy na ogień. Ja proponuję, bo nie mamy takiego typowego żaru, a też chcemy wypłynąć, to może sobie go dla bezpieczeństwa powiesimy.
Wieszamy, powiesimy. Myślę, że nam się centralnie ustawi.
I tak przygotowany kociołek pozostawiamy na około czterdziestu pięciu minut do godziny czasu. My w tym czasie wypłyniemy sobie na jezioro tutaj z gospodarzem i który nam opowie troszkę jeszcze o tym samym miejscu, o połowach, o zezwoleniach, o pozwoleniach i o tym miejscu. Płynąc tutaj chcieliśmy Wam pokazać, że jezioro Goczałkowickie to nie tylko zbiornik wody pitnej, ale to także wiele, wiele atrakcji. Niedaleko tutaj po prawej stronie mamy nasz port jachtowy. Tutaj można, tak jak już z Łukaszem rozmawiałem, za zgodą tutaj właściciela tego portu przyjechać, zostawić swoją łódź, czy też wypożyczyć swoją łódź i wypłynąć sobie na jezioro Goczałkowickie. Oczywiście pod, pod pewnymi obostrzeniami i warunkami, e, których tu już pilnują w porcie jachtowym, można, można to uczynić.
Możemy teraz zobaczyć jakby od środka piękno tego zbiornika. Otaczają nas góry, otacza nas las. Mamy tutaj dyrektywę ptasią, Naturę dwa tysiące, czyli wszystkie gatunki, które chronione. Tak jak Łukaszu wspomniałeś, mamy właśnie wyspę ptasią, która powstała dla chronienia ginącego już gatunku rybitwy. Zobaczymy, jak to będzie w latach się układało, bo wyspa dopiero jakby zaczęła działać w tym roku. Czyli pierwsze efekty klucia czy, czy nowych rybitw zobaczymy w, przy, w przyszłości.
A powiedz mi, bo no mamy, mamy jezioro Goczałkowickie, tak jak wspominałeś, zbiornik wody pitnej, ale to jest tylko Śląsk, czy coś jeszcze więcej zaopatruje w tą wodę, czy, czy, czy tylko ten zbiornik, czy jeszcze gdzieś jest jakiś inny zbiornik? No bo można powiedzieć, że też mamy jezioro, jezioro czy też łąkę, tak? Też jest zapora.
Tak, tak. To jest zapora, ale
Czy to jest w jakiś sposób połączone dwa organizmy, czy...
nie, nie. To są dwa osobne organizmy na dwóch różnych ciekach. Zbiornik Łąka jest na Pszczynce, a my jesteśmy na Wiśle.
Aha, czyli tu mamy pierwszą, pierwszą jak gdyby taką zaporę królowej.
Zbiornik powstał, tak, tak, to królową rzek, czyli powstają na Wiśle. Pierwszą zaporę na rzece Wiśle. No zbiornik, chyba nie mówiliśmy, dwa tysiące siedemset hektarów lustra wody, czyli jeden z większych zbiorników w Polsce. No i też chyba możemy wspomnieć, że my jako gospodarstwo rybackie dbamy tutaj o wszystko, bo zary-, prowadzimy zarybienia, prowadzimy sprzątania, dbamy o tą przyrodę.
Ratujemy ludzi kąpiących się tutaj, bo też pełnimy jakby formę ekipy ratuj, ratowniczej czy wywróconych żaglówek, więc my jesteśmy taką jednostką macierzystą tego zbiornika.
Łukaszu, no bo też tutaj wiemy, no wspomniałeś tutaj przedtem o, o wędkarzach też. Jak sprawa wygląda z pozwoleniami na wędkowanie? Czy można tutaj przyjechać sobie, czy można z łódką sobie wypłynąć, czy, czy no te mają wędkarze różne takie sprawy, te swoje mniejsze, większe. Jak to, jak to od takiej strony technicznej wygląda?
Tak, jak już wspomnieliśmy, zbiornik jest dopuszczony do, do wędkowania i wędkowanie wyłącznie z brzegu. Nie dopuszczamy tutaj żadnych jednostek pływających, czyli motorowych czy, czy elektrycznych, z powodu na, na warunki bardzo trudne na zbiorniku, czyli wiatry, które tu występują, a także jako my gospodarstwo prowadzimy gospodarkę rybacką i było to niszczone przez pływających wędkarzy, więc taki podjęty został regulamin, że wędkowanie tylko z brzegu. Zezwolenia są u nas dostępne na terenie Rybaczówki, tam gdzie gotujemy. Są zezwolenia jednodniowe, weekendowe, siedmiodniowe, czternastodniowe i roczne.
Przyjeżdżając przykładowo na ryby, no na ten weekend, dajmy na to wymarzony nasz, jaki koszt takiego pozwolenia?
trzydzieści złotych.
A to nie jest jakoś.
Nie jest strasznie. I limity pełne można, naprawdę jak ktoś potrafi łowić i chce złowić, to zezwolenie się tak, złowi grubą rybę.
To złowi grubą rybę. To grube ryby złowi. Podziwiając te majestatyczne pejzaże, przejedziemy z powrotem i skosztujemy naszej ryby. Myślę, Łukaszu, że nasze prażonki już będą dobre.
Para leci.
Para leci, powinno być ok. Może odstawimy na stół. Op. Pachnie, że tak powiem, zacnie.
Zacnie.
No i mamy nasze prażonki. Można powiedzieć gotowe. Ziemniaczek mięciutki.
Wędzony karp się nie rozpadł.
Kalarepa jest. Buraczek ładnie nam przybarwił ziemniaka. Odrobina świeżo mielonego pieprzu. Sól to może jak kto woli.
Do smaku.
I nasze danie gotowe. Sandacz w liściach kalarepy z prażonymi ziemniakami i warzywami. Ziemniak rewelacyjny.
Kalarepa też.
Ryba delikatna. Rewelacyjnie. Smacznego, dziękujemy i zapraszamy serdecznie do naszego kolejnego programu.
Dziękujemy.
E, Pszczyna T V gotuje, czy przepraszam, troszkę nami buja, ale to nic, który niezwykle e, może jeszcze raz. W tamtą drugą stronę kręć, jak wypływamy.
I mocno ta lokalna.
No tak, tylko jak tu się zjedzie mu na ten, a on ma tu sto rybów na tydzień, nie?
No, albo pięćdziesiąt, albo w ogóle.
No.
Jak piraci z Karaibów, nie wiadomo kto prowadzi.
Kurde, czekaj, bo żebym się... O! Płyniemy.
Płyniemy.
Płyniemy dalej.